Z takich em, dosyć e, spektakularnych planów chciałbym wymienić na przykład m, powołanie e, ośrodka szkoleniowego dla polskich okulistów w Bombaju w Indiach, gdzie będziemy zapraszać młodych em, adeptów chirurgii po to, żeby szkolić ich u- również w formule hands-on. Mamy e, oczywiście plany e, rozszerzania współprac z innymi towarzystwami. Wspomnę tu o Middle East Ophthalmology Meeting e, Society. To jest e, towarzystwo z Dubaju, gdzie nawiązaliśmy już kontakty, mamy umowę i e, w przyszłym roku chciałbym e, zachęcić polskich młodych okulistów do aktywnej em, współpracy i uczestnictwa w tym zjeździe z prezentacjami publikacji, artykułów, e, prezentacji tam na miejscu w Dubaju. Także em, tu jesteśmy bardzo aktywni. E, Też em, oczywiście em, e, otwarci jesteśmy na współpracę z Polskim Towarzystwem Okulistycznym, tak żeby iść em, ramię w ramię i kształtować em, i unowocześniać polską okulistykę.